Wszystko zaczęło się jakoś w lipcu, gdy pierwszy raz wyskoczyła mi reklama konkursu Mountain Dew pod tytułem Dew It Anyway. Pierwszych kilka razy przeskrolowałem dalej, myśląc, że przecież to nie ma sensu się zgłaszać, bo i tak nigdy nic nie udało mi się wygrać. W końcu jednak stwierdziłem, że mam trochę wolnego czasu, więc czemu by nie dowiedzieć się czegoś więcej o tym konkursie. Wiadomo nie od dziś, że największą uwagę w konkursach zazwyczaj przykuwają nagrody i tak też było w moim przypadku. Poza trzema komputerami z górnej półki do wygrania były też sprzęty od SteelSeries, a także możliwość zdobycia zapasu darmowych napojów Mountain Dew. Cały konkurs był skierowany do graczy, którzy chcieli rozpocząć swoją karierę w social mediach. Ja co prawda o swoją dbam już od lat, ale stwierdziłem, że to dobry moment, aby nauczyć się czegoś nowego i spróbować poszerzyć swoje grono odbiorców. Wypełniłem zatem formularz zgłoszeniowy i nagrałem oraz zmontowałem film autopromocyjny, w którym miałem przekonać komisję, dlaczego to właśnie ja, verso, nadaję się, aby wziąć udział w tym konkursie. Film stawiał na kreatywność i miał pokazywać moje dobre strony, a także przedstawić mnie jako osobę. Myślę, że wyszedł nie najgorzej, a prezentuje się on tak. Cześć, jestem Kamil Witkowski, a w internecie działam pod ksywką Verso. Prowadzę socjalki Just Culture Gry. Kiedyś streamowałem na YouTube i Twitchu. Zdarzało się nawet po angielsku. Teraz jednak skupiam się na dowożeniu dobrego kontentu w formie filmów, choć odpalę raz na jakiś czas live'a z wydarzenia na YouTube czy z gierki na TikToku. Zawodowo zajmuję się montażem filmów, więc na tym polu też mam doświadczenie, ale i dalej chętnie się rozwijam. Dlaczego to właśnie ja powinienem zostać wybrany do projektu Dew It Anyway? Nie boję się kamery. Chętnie występuję, wymyślam tematy materiałów i piszę scenariusze. Opowiadam z pasją i staram się, aby moje materiały nie były nudne. Skończyłem wypełniać formularz, wstawiłem link do filmu i zapomniałem o całym przedsięwzięciu. Wyobraźcie sobie, jakie było moje zdziwienie, gdy otrzymałem maila zwrotnego z akceptacją i informacją o tym, że przeszedłem przez kwalifikacje i znalazłem się w top 50. Dołączyłem do kanału na Discordzie i tak oto znalazłem się wśród uczestników biorących udział w konkursie. Organizatorzy wykazali się niesamowitą dbałością o szczegóły, bo każdy element został dokładnie przemyślany, zaplanowany i dopięty na ostatni guzik. Pierwszą serwerową integracją było spotkanie z jednym z adminów, który przedstawił pokrótce, czego możemy się spodziewać, jak będą wyglądały kolejne etapy konkursu i kiedy będą się one odbywać. Bardzo szybko wpadłem na pomysł, że dobrze byłoby się trochę pokrosować i skorzystać z nowych kontaktów. Większość z nas to przecież osoby, które dopiero zaczynają swoją przygodę z social mediami lub mają już jakąś niewielką społeczność. Niestety, mimo chęci nie udało mi się do tego doprowadzić. Złapałem za to bardzo dobry kontakt z jednym z uczestników, a mianowicie z Sajankiem.
Hej.
Chłopak robi bardzo dobry content, na którym stara się promować gry platformowe ogółem. Sam mówił o tym, że to jest jego misja, a ja jako osoba, która nie za wiele wie o niebieskim jeżu, postanowiłem zrobić co mogę, aby mu w tym pomóc.
Spędziliśmy dość sporo czasu na Discordzie, rozmawiając o tym, co podoba nam się w naszych kanałach, a co warto byłoby w nich zmienić. Czuję, że oboje dużo się od siebie nauczyliśmy i do tej pory chętnie wymieniamy się spostrzeżeniami i feedbackiem odnośnie rzeczy, które tworzymy i wspieramy się w dalszych działaniach i tych konkursowych, i kanałowych.
Jaka jest za tym logika?
Wracając jednak do konkursu. Dostaliśmy jako grupa niepowtarzalną okazję, aby nauczyć się czegoś nowego. Wychodzenia z domu. Czaisz, bo gracze to raczej siedzą na chacie, nie wychodzą z domu i wiesz. I przy okazji mieć szansę, aby coś wygrać. Na serwerze bowiem odbywały się webinary mające na celu przedstawić nam, jak wygląda praca influencera, z czym się wiąże i jakich narzędzi możemy używać podczas jej wykonywania. Mamy poniedziałek, 16 sierpnia, mi dzisiaj przyjechał t-shirt Dew It Anyway. Wygląda fantastycznie. Dużo ładniej niż myślałem, a w tle właśnie zaczyna się webinar, więc uciekam. Lekcje te odbywały się na przestrzeni całego konkursu, ale przed pierwszym zadaniem, bo właśnie tu na osi czasu jesteśmy, zaplanowane zostały trzy, a mianowicie budowanie własnego wizerunku, psychologia, a także współpraca i kontrakty. Wszystkie te wideolekcje miały nas przygotować do nadchodzących wyzwań. Pierwszym z nich było wykonanie trzech zdjęć. Na pierwszym z nich miałem uchwycić piękno codziennych chwil, a jest to to zdjęcie. Na drugiej fotce miałem pokazać swoją osobowość, a na trzeciej moją gamingową stronę. Te dwa ostatnie są niestety trochę zblurowane, bo o ile jestem z nich całkiem dumny, to pokazałem na nich licencjonowane postaci, co nie powinno mieć miejsca przy zdjęciach sponsorowanych i to pokazuje, że każda lekcja jest cenna, nawet ta zakończona niepowodzeniem. I mogę wyciągnąć z tej historii wnioski na przyszłość. Niesamowita rzecz się stała. Przeszedłem do kolejnego etapu Dew It Anyway. A z 20 osób, które mogły się do niego dostać, zająłem 13 miejsce. Ciekawostka jest taka, że mój ulubiony numer to właśnie 13, co uznałem za piękny zbieg okoliczności. Tak jak już się cieszyłem, że byłem w top 50, teraz jestem w top 20. <laughs> Wow. No i od tego momentu zaczyna się już robić gorąco. O ile do etapu kwalifikacji podszedłem na luzie, a do zdjęć już z większą powagą, to znalezienie się w top 20 dało mi ogromnego kopa motywacyjnego. Sajanek niestety się nie dostał, ale przez cały czas bardzo mocno mnie wspierał.
Oh my god, jakie to jest pyszne.
Wleciało dzisiaj kolejne zadanie od załogi Mountain Dew. Jak sobie łażę z pieskiem, byliśmy na piłeczce i zastanawiam się, jak zrealizować te zadanie. Trzeba zrobić ciekawą reklamę, kreatywną reklamę. A dostałem też dzisiaj feedback dotyczący moich zdjęć z pierwszego zadania i okazało się, że potraktowałem je zbyt dosłownie i byłem w tym zbyt mało kreatywny. To sprawiło, że postanowiłem wspiąć się na wyżyny swoich możliwości i do kolejnego zadania przygotować już takie filmy, które będą wręcz kreatywnością ociekać. Do tego również przydały mi się webinary Skupiające się na myśleniu kreatywnym i social mediach. Tym razem zadania były już dwa. Pierwsze polegało na przygotowaniu TikToka do 60 sekund, na którym pokażę, jak interpretuję hasło Dew It Anyway i jak radzę sobie z przeciwnościami losu. Czuję, że jestem dobry w filmach. Tylko co tu wymyślić? No nic, wracam do domu i czeka mnie proces zastanawiania się i wymyślania czegoś faktycznie bardzo kreatywnego. Ten nowy smak Mountain Dew jest naprawdę orzeźwiający. Chciałbym coś zrobić z wodą, wykorzystać to, że mieszkam nad morzem. Ha. Fajne te zadania. Podobają mi się. Cały dzień główkowałem, ale udało się co nieco wymyślić, więc zaraz siadam do pracy i przygotowuję scenariusze, bo będzie więcej niż jeden film. Tak! Na szczęście w miarę szybko pojawił mi się tutaj pomysł, który udało mi się zrealizować z pomocą wypożyczalni strojów, przygotowania krótkiego i prostego scenariusza oraz zastosowania masy trików montażowych, których nauczyłem się przez lata pracy. O, to się na pewno przyda. To chyba mój koniec. Nie poddawaj się. Do it anyway. Gorzej było z pomysłami dotyczącymi Insta Stories, które miały trwać po 15 sekund i reklamować nowy produkt Mountain Dew o smaku cytryny i maliny. Na szczęście całkiem <laughs> kreatywnie udało mi się wykorzystać zebrane już materiały, które nagrałem do TikToka i przerobić je na reklamę. Stwierdziłem też, że warto wykorzystać fakt, że mieszkam nad morzem, a ten nowy smak jest niezwykle orzeźwiający. Z tego też powodu wybrałem się na deptak w Gdyni, aby nagrać, jak bardzo ten nowy Mountain Dew mnie orzeźwia. No i słuchajcie, udało się. W dzień ogłoszenia wyników akurat byłem po przepracowanej nocy, ale to nie jest ważne. Istotnym jest fakt, że admin serwera wrzucił punktację, a ja znalazłem się już tym razem na drugim miejscu.
Co ciekawe, wczoraj robiłem nockę, więc w ogóle te emocje jakoś tak do mnie nie dotarły.
Ale gdy już pojąłem, jak daleko zaszedłem, radość była ogromna. W tym momencie znalazłem się w top 5 Polski i wiedziałem, że drugi raz taka szansa się już nie powtórzy i zaczyna się robić bardzo gorąco. Chwilę po ogłoszeniu wyników dostałem telefon, w którym padło pytanie z prośbą o potwierdzenie adresu. Jak się okazało, Mountain Dew wysłało do mnie kolejną, trzecią już paczkę.
Z prezentem, z nagrodą i z czymś, co może mi się przydać w kolejnym etapie.
Następnego dnia skontaktował się ze mną kurier, mówiąc, że ma dla mnie jakąś paletę.
Pomógł mi to wnieść wszystko na trzecie piętro, na palecie. Bardzo miły i w ogóle uprzejmy. Myślałem, że Otworzę sobie w domu, będzie to ładnie wyglądało, nie? Akurat właśnie do tego filmu.
Jak to zwykle w życiu bywa, nie mogło być zbyt pięknie i nie chciała ona przejść przez drzwi mieszkania.
Więc wnieśliśmy to na trzecie piętro, a nie ma windy.
Więc wstępny unboxing zrobiłem w warunkach polowych na klatce schodowej. Na szczęście nagranie z otwarcia całej reszty mogłem już przeprowadzić w kontrolowanych warunkach, czyli w moim mieszkaniu. Okazało się, że poza kolejną paczką puszek z napojem dostałem również mini lodóweczkę oklejoną logiem Mountain Dew i hasłem Dew It Anyway. To jednak nie koniec, ponieważ na owej palecie przyjechała do mnie również nagroda trzeciego stopnia, czyli zestaw sprzętu od SteelSeries.
Pokażę, jak się prezentuje moja lodówka aktualnie. Tutaj mamy Mountain Dew, jakieś mleko, tam bitki, nieważne, to wszystko jest nieważne. A tu mamy kolejny Mountain Dew.
Przed następnymi zadaniami oczywiście odbyły się kolejne webinary, tym razem ze streamingu i dykcji głosu. To był jednak moment, kiedy byłem już nie tylko bardzo przemęczony, ale też niezwykle zestresowany. Nawet Sajanek próbował dodać mi otuchy motywacyjną gadką.
Mordo, stary, nie przejmuj się, ty już masz wygraną w kieszeni, stary. Ty po prostu wejdziesz, zniszczysz, wszyscy cię pokochają. Ja już cię kocham. I stary, no, no, just do it! Just do it! Chłopie, ty masz wiedzę, ty masz intelekt, ty masz Mountain Dew. Ty masz po prostu to wszystko, chłopie, poradzisz sobie, naprawdę.
Jednak bezskutecznie.
Czekaj, co?
Razem z przyjacielem podjęliśmy decyzję o krótkim wypadzie nad jezioro pod namioty, aby się zresetować i móc wrócić z naładowanymi bateriami i głową pełną nowych pomysłów. Na wyjeździe oczywiście towarzyszyło nam Mountain Dew. Pogoda na szczęście dopisała, a ja po powrocie w niedzielę przeprowadziłem zaplanowanego streama, na którym widzowie mogli mi towarzyszyć w ogrywaniu Astrobota. W trakcie transmisji zareklamowałem najlepszy napój na świecie oraz sprawnie zamieściłem lokowanie sprzętu SteelSeries, który otrzymałem od zespołu Mountain Dew. Tak oto docieramy aż tutaj, czyli do ostatniego zadania, które pielęgnowałem od początku trwania konkursu Dew It Anyway. Mowa oczywiście o filmie dokumentalnym mającym na celu zrelacjonować cały konkurs. Do niego przydał mi się webinar z montażu filmowego i postprodukcji. Czy udało mi się zwyciężyć?
Oczywiście, że tak. Nabrałem masę wiedzy i doświadczenia, które przydadzą mi się w dalszym rozwoju swoich profili, a także poznałem wiele osób, z której każda wniosła coś do mojego życia. Wiele z tych rzeczy, których się nauczyłem, zacząłem wdrażać od razu, a liczby na moich profilach społecznościowych zaczęły bardzo szybko rosnąć. Jestem niezmiernie wdzięczny, że dostałem taką szansę i dane mi było nauczyć się wielu rzeczy, które mogę zacząć używać w praktyce. Teraz oczywiście towarzyszy mi ogromny stres i podekscytowanie. Mimo że wiem, jak poszedł mi stream, to nie mam zielonego pojęcia, jaką punktację przyznało mi jury. Ten film również jest już gotowy. Napisałem do niego scenariusz, nagrałem go i zmontowałem, ale nie mam zielonego pojęcia, które miejsce mi on zagwarantuje, ale to nieważne. Dużym sukcesem jest już dostanie się do top 5 i będzie to dla mnie pamiątka i przygoda, którą będę wspominał całe życie. A jeśli ty myślisz, tak jak ja myślałem na początku konkursu, że coś nie ma sensu albo jest za trudne, to powiem ci jedno. Do it anyway, bo może się to przerodzić w niezwykłą i niecodzienną przygodę. Dziękuję wszystkim, którzy towarzyszyli mi w tej pięknej podróży i do zobaczenia w internecie. Piona!